Dzień dobry bardzo! Witam Was w nowym 2023 roku. Gotowi do działania? Macie jakieś plany na ten 2023 rok? Nowe wyzwania, nowe działania? Jeśli tak, to podzielcie się z nimi w komentarzach pod tym odcinkiem. Chętnie o nich poczytam. Jeśli o mnie chodzi, to co ciekawe, na ten rok nie mam dużo planów. Chętnie zobaczę, co on mi przyniesie i czym mnie on zaskoczy. Mam takie jedno marzenie, które kiełkuje u mnie już od kilku lat i mam nadzieję, że w tym roku uda mi się je spełnić, ale na razie cisza. Nowy rok to dobra okazja do tego, żeby już w styczniu czegoś nowego się dowiedzieć. Dlatego pomyślałam, że to dobra okazja, aby przemycić Wam trochę wiedzy na temat mitów dotyczących ludzi z niepełnosprawnościami, ale przede wszystkim je obalić, tak żeby zmienić Wasz punkt widzenia. Zaczynamy! Mit pierwszy. Każda osoba z niepełnosprawnością ma niepełnosprawność intelektualną. Są jeszcze osoby na tym świecie, które uważają, że jeżeli jest człowiek, który ma niepełnosprawność, to na pewno jest to też niepełnosprawność intelektualna, czyli może być sprzężona. Czyli jeżeli się porusza na wózku, to też ma niepełnosprawność intelektualną, co nie jest prawdą. Jest masa ludzi, które na przykład mają ograniczenia w poruszaniu się, ale nie oznacza to, że mają niepełnosprawność intelektualną, bo zdobywają wyższe wykształcenie, pracują zawodowo. Takim przykładem jest Marta Zając, która na co dzień mieszka w Katowicach, pracuje w korporacji, a ja miałam przyjemność kilka lat temu nagrać z nią wywiad, który możecie obejrzeć na kanale Kasia Działa. Mit drugi. Ludzie z niepełnosprawnościami ciągle potrzebują pomocy. Zastanawiam się, skąd takie przypuszczenie. Może wynika to z myślenia, że jeżeli ktoś jest niepełnosprawny, to znaczy, że potrzebuje tej pomocy, no bo nie może się sprawnie poruszać w świecie. To jest nieprawda, bo jest wiele niepełnosprawności, których na co dzień nie widzimy i tym osobom byśmy, zobaczcie, nie pomyśleli, żeby udzielić pomocy. A nawet jak widzimy ludzi z widoczną niepełnosprawnością, na przykład niewidomych albo poruszających się na wózkach, czy na przykład mających ograniczone możliwości poruszania się, to chcemy im pomóc, tak? Żeby, nie wiem, przemieścić się z jednego punktu do drugiego, nie wiem, pomóc założyć kurtkę, etc. Ale zastanówmy się, czy tak na dobrą sprawę ta osoba potrzebuje naszej pomocy. Złota zasada zawsze brzmi: Najpierw zapytaj się, czy ta osoba chce pomocy, a potem, jeżeli ona na to wyrazi zgodę, ją udziel. Mit trzeci. Niepełnosprawni potrzebują przedstawiciela. To może tak się wiązać z tym mitem drugim, o którym przed chwilą wspomniałam. Bo skoro ktoś jest niepełni sprawny, to potrzebuje kogoś do pomocy. Ktoś, kto mu wytłumaczy coś, nie wiem, otworzy drzwi, poda coś, przyniesie, etc. To tak nie działa. Pamiętajcie, że nawet jeżeli zdarzy Wam się kiedyś obsłużyć klienta, który ma niepełnosprawność, załóżmy intelektualną, to Waszym zadaniem jest, aby rozmawiać przede wszystkim z tym klientem, a nie jego asystentem. Mit czwarty. Ludziom z niepełnosprawnością należy współczuć. Są wśród nas osoby, które dalej myślą, że niepełnosprawność jest czymś, co kojarzy się z cierpieniem, bólem, rehabilitacją. Te osoby ciągle tylko krążą wokół swojej niepełnosprawności. Ale tak nie jest. Nie każda niepełnosprawność wiąże się z tym, że ktoś musi przebyć leczenie, odczuwa ból, dyskomfort, etc. W stosunku do osoby z niepełnosprawnością nie powinniśmy być bardziej empatyczni, bo jesteśmy jej coś winni, bo ona ma tą niepełnosprawność. To tak nie działa. Powinniśmy być empatyczni dla każdego człowieka. Powinniśmy być mili dla wszystkich, bo dzięki temu łatwiej i przyjemniej mi się wydaje, będzie nam się żyło. Mit piąty. Niepełnosprawni wstydzą się swojej niepełnosprawności. Ukrywają ją. To nie jest tak, że się jej wstydzą. To nie jest tak, że ją ukrywają i nie chcą o niej rozmawiać. Przede wszystkim nie koncentrują się w swoim życiu na swojej niepełnosprawności, bo to jest tylko jedna z ich cech. Ich świat nie kręci się wokół niepełnosprawności, ale wokół zainteresowań, pracy, znajomych, przyjaciół. Jeśli widzisz, że ktoś ma niepełnosprawność i nie mówi ci jej o niej, to tylko dlatego, że chce, żeby wasze rozmowy skupiły się na tematach, które was wzajemnie interesują. Tylko tyle i aż tyle. A jeśli ktoś ukrywa swoją niepełnosprawność, to zastanów się, dlaczego tak jest. Może to wynika z faktu, że nie chce, żebyś inaczej ją traktował, żebyś nagle ją tak włożył w taką szklaną kulę, otoczył takim parasolem ochronnym i zupełnie inaczej się zaczął do niej zwracać, traktować, etc. Może dlatego ludzie nie chcą o tym mówić. Jest wiele osób, które przed swoim potencjalnym pracodawcą ukrywa orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, bo nie chce, żeby na etapie na przykład rekrutacji Jej kandydatura nie była wzięta pod uwagę i nie dostał pracy. Dlatego też od 5 lat prowadzę kanał Kasia Działa po to, żeby Wam zmienić perspektywę widzenia ludzi z niepełnosprawnościami i mam nadzieję, że mi się to udaje. To tyle ode mnie w tym odcinku. Jeśli Ci się on spodobał, proszę udostępnij go w swoich mediach społecznościowych, daj serduszko i miły komentarz, a także zasubskrybuj albo zaproś do subskrybowania swoich znajomych. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia!